No i witam w kolejnym odcinku z W S ką oparty na teście gaźnika z takiej strony tam, to nie jest reklama. To jest gaźnik podróbka dellorto dwadzieścia jeden milimetrów. No gaźnik właśnie z Rock Motors. Taki o, gotowy do montażu do W S ki z wszystkim. Taki o. Zrobimy test, czy to działa, bo potrzebowałem taki gaźnik, więc kupiłem taki, już nie chciałem się bawić w oryginalne. Zobaczymy, co to warte. sto pięćdziesiąt złotych z takim filterkiem kluczem. Gotowy do montażu, więc montujemy i się przekonamy, co to będzie.
Przed regulacją. Nawet dużo regulować nie trzeba było. Trochę mam dużo powietrza jeszcze, ale... A nawet nie. Spoko jest. Powiem szczerze, rakieta. Inny, inny, inny motocykl w ogóle na tym gaźniku, powiem wam szczerze. I polecam go, szczerze. Naprawdę bardzo dobrze. Nic nie regulowałem, tylko trochę śrubkę od biegu jałowego podtegowałem. I od obrotu. I normalnie tak o. W ogóle inny motocykl, powiem wam. Naprawdę bardzo dobry gaźnik, jak za te pieniądze. Nie ma co się bawić w ogóle w oryginalne, bo jest taki gaźnik dobry do dyspozycji. Tyle.